Zwycięstwa Andrzej Iwat. Powiedz mi, jak walka przebiegała? Według twojej myśli, czy był trochę inny gameplan, ale wyszło?
Nie, ogólnie gameplan był taki, żeby się nie bawić w dogrywkę Ebi. No czyli gameplan jakby się udał. Wiedziałem, że on będzie, no jest duży jednak, no nie było, nie ma co ukrywać. Jednak spodziewałem się, że ta walka dużo się w stójce potoczy i czekałem właśnie, czy mnie obali, chciałem zobaczyć właśnie, jaki pracuje z góry. No i wyszło to w sumie, co delikatnie tam planowałem, chciałem zrobić i...
Latająca balacha. Efektownie i efektywnie.
Tak, tylko czasem można przestrzelić i można się znaleźć w gorszej pozycji, no ale jak widać da radę. Troszkę z większym brzuszkiem też da radę, więc to też jest plus.
Powiedz mi, tam była jakaś sytuacja właśnie z chrupnięciem, krzyknięciem.
No było, jak założyłem balachę, to właśnie czułem, że niby trochę wychodził, przekręciłem się na brzuch, żeby docisnąć całe biodra włożyć. W tym momencie z tego, co mówił, to zaczął krzyczeć, ja nie słyszałem, tylko pociągnąłem biodra do ziemi i chrupło, ale tak chrupło, że czułem, jak rozrywają się mu ścięgna trochę, więc no nie fajnie, wolałbym wygrać, żeby mu się nic nie stało, no ale taki jest sport jednak, no trzeba to uszanować.
Jasne. Przed nami sezon ADCC, wyjazdy. Jak ty to planujesz?
Na szczęście niedaleko. No, cieszę się, że jest teraz w Poznaniu, nie trzeba daleko jechać, bo w październiku czy w listopadzie bodajże jak były, to trzeba aż do Rumunii było jechać, to wiadomo, wycieczka za granicę. A tak przynajmniej jest fajnie, lokalnie. Są najpierw Europy, potem jest Mistrzostwo Polskie ADCC w Polsce. No to w sumie rzeczywiście fajny sezon startowy się zaczyna.
Jakie są twoje przyszłe marzenia, jeżeli chodzi o osiągnięcie jakiegoś celu?
Teraz mam od 2 miesięcy mam w głowie tylko ADCC i nie rozpraszam się niczym innym. Tutaj wziąłem walkę z ciekawości, bo nigdy nie miałem okazji walczyć. Raz wcześniej byłem zaproszony na Modern Gladiators, ale z racji kontuzji niestety nie mogłem wystąpić. A tak to cały czas tylko ADCC Europy i nie rozpraszam się niczym innym.
Okej, teraz możesz kogoś pozdrowić.
To pozdrawiam w szczególności moją żonę, która tutaj ze mną przyjechała, mnie wspierała, rozgrzewała mnie. No po prostu trzeba chcieć, trzeba umieć to zrobić. I oczywiście całej mojej ekipie Złomiarz Team z Gdańska za codzienne sparingi. Oprócz całej ekipy, z którą trenuję na co dzień, to wszystkim moim sponsorom Untamed, Duo Life, Anabolic. No i oczywiście jeszcze raz całemu Złomiarzowi, bo jednak mam okazję z nimi trenować na co dzień.
Okej, tego ci życzymy, żeby wszystkie twoje marzenia się spełniły. Dzięki.
Dzięki wielkie.